Od początku istnienia kanału dostaję od Was jedno powtarzające się pytanie. Który przekład Biblii jest najlepszy? Wybrałem 14 najbardziej moim zdaniem popularnych tłumaczeń polskich, od najgorszego do najlepszego, tak żeby troszkę też stopniować napięcie, stopniować emocje. Miejsce 12, kochani, idziemy do przodu. Biblia Gdańska. Wielki, renomowany przekład Biblia Gdańska.
Że co, proszę?
Biblia Gdańska.
Doprawdy.
Miejsce 12, kochani. Moje zastrzeżenie dotyczy przede wszystkim dosłowności, archaiczności, ale również właśnie tego, że jest oparta na Textus Receptus. Nowy Testament, już wspomniałem wcześniej, ten Textus Receptus to jest tekst, który na tamten czas był jedynym dostępnym. Dzisiaj są znacznie lepsze, oryginalne manuskrypty. Oryginalne manuskrypty. I tu pokazuję tylko przykłady takich dziwnych niezrozumiałości czy archaizmów. Pierwszy list Piotra. Luboście nie widzieli, wszakże miłujecie.
No cześć, co tam?
Słuchaj, co ty mi tu wysłałeś? Co to w ogóle jest za człowiek?
To jest wielki pan profesor biblista, doktor habilitowany teologii.
Habilitowany. Przecież on tu opowiada jakieś kompletne...
No wiesz, ja mu tytułu naukowego nie dawałem. A co, zacząłeś oglądać ten ranking?
No właśnie zacząłem.
No to oglądaj dalej. Gość się jeszcze rozkręci.
No już się nie mogę doczekać. Dobra, trzymaj się, cześć.
Bywaj.
Słowo lubo starodawniej oznaczało chociaż. Czyli nawet jeżeli nie widzieliście, to miłujecie. To jest taka pochwała. Piotr zwraca się z pochwałą do adresatów swojego listu. No ale kto to zrozumie po polsku dzisiaj? Luboście nie widzieli, wszakże miłujecie.
Któż to dzisiaj zrozumie? Tego nie wiadomo. Ale wiadomo, że fragment ten brzmi w Biblii Gdańskiej zupełnie inaczej. Którego nie widziawszy, miłujecie. A skąd pochodzi przeczytany tutaj fragment, to czy został on wymyślony na potrzeby tego materiału, czy autora zawiodła pamięć, czy też jest to halucynacja sztucznej inteligencji, która ten scenariusz pisała? Nie wiem, choć się domyślam. Słowo lubo występuje w Biblii Gdańskiej, tylko w zupełnie innym miejscu, w Księdze Daniela na przykład, no tylko tam niestety przez kontekst nie da się go nie zrozumieć, także pokazanie tego fragmentu byłoby mało atrakcyjne, no a fragment, który nie istnieje, to faktycznie jest nowinka.
Inny przykład archaizmu. Psalm 36. Twoja słuszność jest jak góry Boże. Tutaj trzeba wiedzieć, że słuszność dawniej to był synonim sprawiedliwości. Czyli twoja sprawiedliwość jest jak góry Boże.
Zobaczmy, jak wygląda wysiłek, który nie został tutaj podjęty. Psalm 36, werset 7, Psalm 36, werset 7. Sprawiedliwość Twoja jako góry najwyższe. No, nie mówiąc już o tym, że dzisiaj to można zrobić tak. I już wiadomo, co w Biblii Gdańskiej jest i nie trzeba tego wymyślać.
Inny przykład archaizmu, Ewangelia Marka, rozdział 1, a świekra Piotrowa leżała w gorączce. No, ciekawe, czy ktoś wie, co dzisiaj znaczy słowo świekra.
No, ciekawe, czy ktoś zna wariant tego wersetu, gdzie pada tam imię Piotr, bo w każdym, który mi udało się zobaczyć, to widnieje tam imię Szymon. No ale nie czepiajmy się szczegółów, w końcu to tylko Biblia. A jeżeli czyta się książkę i trafia się na tak trudny wyraz jak świekra, którego nie znają ani nasi koledzy, ani mama, ani tata, ani nawet dziadek i babcia, to jest jeszcze coś takiego jak słownik. Można tam zajrzeć, dany wyraz znaleźć, przeczytać, co on znaczy i wtedy już nigdy więcej nie będzie on stanowił dla nas zagadki.
Prawda? Czy inny archaizm, Księga Wyjścia, początek, pierwszy werset. Teć są imiona synów izraelskich. Słowo teć dzisiaj nie występuje, a oznaczało dawniej to albo oto. Oto są imiona synów.
Słowo teć faktycznie dziś nie występuje, ale co ważniejsze, to ten fragment nareszcie faktycznie pochodzi z Biblii Gdańskiej. Jeśli ktoś jednak miałby problem ze zrozumieniem tego zdania, to najlepiej niech napisze na adres nie mogę zdać do drugiej klasy @żal.pl. Bo w rzeczywistości to dziś wymaga się od dzieci w podstawówce, żeby czytały XVI-wiecznego Kochanowskiego. A według pana profesora to XVII-wieczny przekład Biblii to dla dorosłych ludzi za wysokie loty. Ja rozumiem, że inteligencja większości nie zachwyca, no ale naprawdę bez przesady.
I cechą przekładu Biblii Gdańskiej jest wyraźne pokrewieństwo z tekstem Biblii Jakuba Wujka. Jakub Wujek, no to jest jakieś 30-40 lat wcześniej, tak? 1599 zostaje wydana Biblia Jakuba Wujka, 1632 Biblia Gdańska. I Biblia Gdańska jest wyraźnie pokrewna w warstwie językowej z Biblią Wujka, korzysta z Biblii Wujka, jest pod wpływem pięknego przekładu wujkowego. Na przykład niemal wszystkie tłumaczenia nazw realiów biblijnych, czyli nazwy zwierząt, roślin, strojów czy jakichś zwyczajów, w Biblii Gdańskiej są takie same jak we wcześniejszej Biblii Jakuba Wujka.
Bo to pokrewieństwo na pewno nie wynika z tego, że przekłady te powstały w podobnym czasie. No a o tym, że jeszcze 36 lat wcześniej, czyli w 1563, Wydana była dużo istotniejsza tutaj Biblia Brzeska, to za głośno nie mówmy, bo to by mogło naruszyć katolicką mitologię. Pomówmy zatem o tym, jak to Biblia Gdańska jest zbyt dosłowna.
Na przykład w drugiej księdze Kronik tekst Biblii Gdańskiej jest dosłowny. Abym wchodził i wychodził przed tym ludem. No czytelnik, przepraszam, ale czytelnik tego dzisiaj w ogóle nie zrozumie. To jest idiom hebrajski, ba we jaca albo jaca we ba, może być odwrotnie, wchodzić i wychodzić. Tak, dopiero tutaj mamy Biblia Poznańska, abym umiał rządzić jako władca tym ludem. Albo Biblia Paulistów, abym umiał przewodzić temu ludowi. To jest rozwiązanie poprawne tego hebrajskiego idiomu ba we jaca.
No, jeżeli zacznie się swoją przygodę z Biblią od Księgi Kronik, no to może nie wszystko będzie zupełnie klarowne, ale jeżeli zaczniemy czytać Biblię od początku, to najpierw o wychodzeniu i wchodzeniu przeczytamy w Księdze Liczb, gdzie tam werset, w którym się to pojawia, sam nam to wyjaśnia, tłumacząc, że wiąże się to z przywództwem. No i potem, kiedy dotrzemy do Księgi Kronik, no to takie rozwiązywanie tego idiomu nie będzie nam już potrzebne. I dzięki temu, że Biblia Gdańska stara się być dosłowna tam, gdzie to możliwe, to czytelnik może wiele rzeczy wydedukować, której to możliwości nowe przekłady często czytelnikowi nie dają. Także to przemawia na korzyść Biblii Gdańskiej. No i tutaj autor tego rankingu jest zdania, że jak to nazywa brzemię interpretacji, to powinno zostać zdjęte z czytelnika przez tłumacza. Jeśli ktoś jednak uważa, że Biblia to jest Słowo Boże, no to chciałby chyba jednak dostać tekst przetłumaczony tak, jak został on podany, zamiast otrzymać opowieść o tym, co zostało powiedziane.
Mamy inny przykład, Księga Izajasza, również bardzo dosłowne tłumaczenie. A zali tak jest, ukrócona ręka moja, aby nie mogła odkupić, to znów przekład bardzo dosłowny, no i przez tą dosłowność niezrozumiały, no bo hebrajski idiom kacar jad, czyli dosłownie krótka ręka, oznacza brak działania.
No może gdyby dziś na kogoś, kto nie potrafi czegoś zrobić, mówiło się, że jest na to za krótki, to byłoby nam łatwiej zrozumieć, o co tu chodzi, no a tak pomoc eksperta jest niezbędna.
No i jeszcze jeden przykład podobnej dosłowności, Izajasz rozdział 6, a uszy jego obciążone. Tam się z kolei pojawia taki idiom, kolejny idiom hebrajski, ozen kawed, czyli dosłownie ciężkie uszy, obciążone uszy. No ale znowu to jest idiom, który po polsku nie występuje, a zatem czytelnik będzie miał ogromny problem, jeżeli wręcz będzie to dla niego niemożliwe, żeby to zrozumieć. Natomiast obciążone uszy oznacza oczywiście niezdolność do słuchania, niezdolność do posłuszeństwa.
No jeżeli mawia się o ludziach ociężałych na umyśle, no to da się chyba domyślić, że obciążone uszy też są czymś średnio korzystnym.
Tutaj też mam jeszcze jeden przykład, Wyjścia 1:5, a było wszystkich dusz, które wyszły z biodr Jakubowych, 70 dusz. Bardzo dziwnie wygląda sytuacja, w której z biodr Jakubowych wychodzą jakieś dusze, jest ich 70, nie? No, może czytelnik się domyśli, chociaż nie jest to oczywiste, że chodzi oczywiście o potomków Jakuba. Te dusze, hebrajskie nefesz oznacza też po prostu członków rodziny, potomstwo. I mamy tutaj chociażby dobre tłumaczenie w Biblii Tysiąclecia. Było zaś wszystkich potomków Jakuba 70 osób.
No, czytelnikowi będzie bardzo trudno się nie domyślić, że chodzi o potomków Jakuba, bo kontekst bardzo jasno na to wskazuje. Ale żeby było jasne, to nie chodzi o to, że Biblia musi być koniecznie pisana archaicznym językiem, bo inaczej to będzie źle. No czy fajnie by było, gdybyśmy mieli zrewidowany tekst brzmiący nieco współcześniej? No owszem, fajnie. I w Biblii Gdańskiej jest kilka takich miejsc, które można by do doskonałości przybliżyć. No i jednym z nich jest też przytoczony przez pana profesora fragment z Ewangelii Łukasza. I Biblia Gdańska mogłaby dziś na rewizji skorzystać. No problem w tym, że nikt tego porządnie nie zrobił. No bo cwaniacy od nowej Biblii Gdańskiej, to za to nie wiadomo co, które zrobili, to powinni zostać pozwani do sądu. Ekipa od uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej zrobiła w tekście bałagan tylko po to, żeby mieć do niego prawa autorskie. No a adwentystom dzisiejsza Biblia Gdańska się tak udała, że na wszelki wypadek w internecie jej tekstu nie umieszczają. A jak bierzemy nowe przekłady Biblii, wszystkie, które teraz powstają, no to one najczęściej opierają się na złym tekście źródłowym. Choćby więc były przetłumaczone najwspanialej na świecie, no to będą zawierać błędy i sprzeczności tylko dlatego, że tłumaczą nie to, co trzeba. Jeśli ktoś więc jest zainteresowany najwierniejszym przekładem Pisma Świętego w naszym języku, no to jest niestety na Biblię Gdańską skazany. No tutaj autor tego rankingu ma oczywiście zdanie zupełnie odmienne i dla niego Textus Receptus jako podstawa do tłumaczenia Nowego Testamentu to jest ujma, a nie zaleta. No ale na czym w ogóle polega ten konflikt pomiędzy tekstem przyjętym a tekstem krytycznym? No, problem bierze się z tego, że oryginalnych manuskryptów ksiąg biblijnych dzisiaj nie mamy. Rozpadły się, przepadły, nie ma ich, mamy tylko ich kopie, które się rozeszły po świecie. I zwolennicy tekstu przyjętego wierzą, że oryginał wyglądał tak, jak ten tekst, który był używany przez chrześcijan przez wieki. A wierzą tak dlatego, że uważają Biblię za Słowo Boże, które samo o sobie mówi, że słowa pańskie to słowa czyste, jako srebro wypławione w piecu glinianym, siedemkroć przelewane.
Gdzie powiedziane jest jeszcze: Ty, Panie, zachowaj je, strzeż ich od rodzaju tego aż na wieki. I o tym, że to nie jest tylko pobożne życzenie, ale coś, co Bóg czyni, informuje nas sam Pan Jezus, mówiąc, że łatwiej jest niebu i ziemi przeminąć, niżeli jednej kresce zakonu upaść. I że niebo i ziemia przeminą, ale Jego słowa nie przeminą. Zwolennicy tekstu krytycznego zaś traktują tekst Biblii jako zagadkę archeologiczną, którą być może kiedyś uda im się rozwiązać, no póki co to raz na jakiś czas aktualizują to, jak ich zdaniem tekst Biblii mógł oryginalnie wyglądać. No i jak ta różnica w podejściu wygląda w praktyce, to dobrze pokazuje na przykład kodeks synajski, który został znaleziony w koszu na śmieci jakiegoś klasztoru. No i ten kodeks synajski w niektórych miejscach się od tekstu przyjętego różni. No i zwolennicy tekstu przyjętego mówią, że skoro ten tekst, który się rozszedł wśród ludzi wierzących, jest w danym miejscu zgodny, no to jeśli kodeks synajski jest w tym miejscu inny, no to znaczy, że to w kodeksie synajskim jest błąd, zwłaszcza jeżeli miałby on wprowadzać do tekstu jakieś sprzeczności. Podejście zwolenników tekstu krytycznego natomiast jest takie, że to, co nam się zachowało, to jest średnio istotne, bo kodeks synajski jest starszy, w związku z tym, jako że jest starszy, to prawdopodobnie jest dużo bliższy oryginałowi, bo w pierwszych wiekach nikt się nie mylił i wszyscy byli uczciwi. A jeżeli jakiś wariant wydaje się dziwniejszy lub trudniejszy do zrozumienia, to też ma wskazywać na to, że jest on bliższy oryginałowi, ponieważ jeżeli ktoś by coś zmieniał, no to raczej poprawiłby na coś bardziej zrozumiałego, aniżeli na odwrót. Ale żeby zweryfikować ten pogląd, no to proponowałbym zajrzeć raz na jakiś czas do dziennika ustaw. Także to nie jest raczej najlepsza metoda na dochodzenie prawdy, ale jest to skuteczny sposób na tworzenie tekstu możliwie dziwnego. I nie można ponad wszelką wątpliwość stwierdzić, że oto tekst krytyczny ma czytanie najbliższe oryginałowi, bo jest to kwestia wiary. Albo wierzy się w metody habilitowanych specjalistów, albo wierzy się, że Bóg ma moc swoje słowo dla wszystkich pokoleń zachować.
I jeszcze pokażę jeden przykład właśnie z tego, że wykorzystanie tekstu z Receptus też nie jest najszczęśliwsze w Biblii Gdańskiej, dlatego że dzisiaj wiemy, że tekst oryginalny wyglądał inaczej. Mianowicie Ewangelia Marka, rozdział 1. W Biblii Gdańskiej jest napisane tak. Jako napisano w prorokach. I jest cytat. Natomiast dzisiaj wiemy, że tam powinno być, jak jest napisane u proroka Izajasza, tak?
No tylko, że to właśnie nie jest coś, co wiemy, panie kolego obywatelu, tylko coś, co się niektórym wydaje. W tym miejscu Ewangelii Marka następują kolejno cytaty z Malachiasza i z Izajasza. Dlatego wariant, jako napisano w prorokach, jest właściwy i tak też to wygląda w znakomitej większości manuskryptów. No ale jako, że w kilku, które są starsze, tam jest napisane u Izajasza, no to mamy przyjąć, że u Izajasza i mamy się tym też tak bardzo nie przejmować, no bo kiedyś przecież przechowywano te pisma nie w książkach, tak jak mamy dziś, a w zwojach. I na zwój z prorokami mówiło się zwój Izajasza, ponieważ on się od Izajasza zaczynał, no ale dalej miał też i innych proroków. No i to jest ciekawa historia, tylko nie bardzo znajduje potwierdzenie w Biblii i jak przyjmiemy ten najmodniejszy tekst, no to potem będziemy otrzymywać Biblię, które mówią, że u Izajasza jest coś, czego u Izajasza nie ma, w których zakończenia Ewangelii Marka nie będzie, bo w tekście znalezionym w koszu tego zakończenia nie było, w których oczywiście koma Johanneum też będzie usunięte i tak dalej, i tak dalej. I dojdziemy w zasadzie do samego początku, gdzie Bóg przemówił do człowieka, a potem przyszedł szatan i zapytał, a czy to aby na pewno tak Bóg powiedział? Po czym zaraz doda, że na pewno nie. No i ta metoda jest, jak widać, skuteczna po dziś dzień.
Już jakby nie wchodzę w szczegóły, o co tam chodzi, że ten cytat faktycznie nie pochodzi z Izajasza, tylko pochodzi skądinąd, ale tak czy inaczej w oryginalnym tekście Ewangelii Marka, tam w tych manuskryptach jest potwierdzone, że jest u proroka Izajasza, a nie u proroka, a nie w proroka. A zatem podsumowując moje trzy główne zastrzeżenia wobec Biblii Gdańskiej dzisiaj, tak, chociaż mimo jakby mając szacunek do wielkiego znaczenia tego przekładu, jest bardzo archaiczny język, po pierwsze, po drugie, bardzo dosłowna jest ta Biblia i po trzecie, tłumaczona jest ze słabej jakości manuskryptów.
Ekspert, który wie, co jest w oryginałach, ale nie wie, co jest w Biblii Gdańskiej, którą ma na wyciągnięcie ręki, to jest niewątpliwie znakomite źródło wiedzy, co pewnie wielu nie przeszkadza, bo na pewno są tacy, którzy lubią posłuchać, jak ktoś się na temat Biblii mądrzy i fakty im są do szczęścia niepotrzebne. Także tutaj znajdą człowieka, który im znakomicie taką rozrywkę zapewni. Ale jeżeli ktoś byłby jednak zainteresowany prawdą, no to niestety na opinii ekspertów daleko nie zajedzie. Musi sam podjąć wysiłek i do Biblii zajrzeć.